Konne. Jednak powstanie na Wołyniu upadło, a siły rosyjskie stale rosły. Dwernicki, zagrożony całkowitym otoczeniem przez wojska rosyjskie, zdecydował się dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku na przekroczenie granicy z Austrią. Jan Bartkowski wspominał: Rozbiegła się wieść między nami, że Moskale porąbali straż graniczną austriacką, złożoną z włościan uzbrojonych w kosy, i że znaczne oddziały jazdy moskiewskiej wkraczają na obu skrzydłach do Galicji w celu zajęcia nam tyłów. W ten czas dopiero generał, widząc się wskutek tak haniebnego zgwałcenia terytorium na porząd neutralnego, obsaczony ze wszech stron, wydał rozkaz cofnięcia się do Galicji. Z Galicji Dwernicki przedostał się do Paryża, gdzie uczestniczył w życiu politycznym wielkiej emigracji. W tysiąc... Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.